Dlatego, że naszą największą troską są zdrowe zęby u dzieci, paradoksalnie bądź nie, w dziale edukacja zwracamy się dla dorosłych, bo to od nas zależy, czy nasze dzieci będą miały zdrowe zęby. Dzisiaj mam zaszczyt porozmawiać z ekspertem, panem doktorem Mateuszem Michalskim, odnośnie tego, jak powinniśmy zadbać o zdrowe zęby naszych dzieci, czy o ich zęby po to, żeby były zdrowe. Panie doktorze, bardzo proszę opowiedzieć o sobie.
Witam. Nazywam się Mateusz Michalski, jestem lekarzem stomatologiem, praktykującym prawie dwadzieścia lat. Wśród mojej licznej grupy pacjentów dominującą część stanowią dzieciaki. I to dzieci różne, od takich półtorarocznych do nastolatków. Jest to fajna grupa pacjentów, bo jest to grupa, która nie ukrywa. Dzieci są bezpośrednio na fotelu. Jak boli, to płaczą, jak jest dobrze, to się cieszą i są zawsze uśmiechnięte. I to jest pewna satysfakcja, która pomaga mi w tej szarości dnia codziennego kolejne lata praktykować z dzieciakami, ale i z dorosłymi też.
Panie doktorze, miesiąc temu mojej znajomej urodziła się córeczka. Co ona, jako młoda mama, powinna zrobić, żeby zadbać o zdrowie jamy ustnej swojego dziecka? No przecież jeszcze nie ma zębów.
Noworodek nie ma zębów, w związku z tym można powiedzieć, że nie trzeba dbać o jego higienę, ale to jest pewne błędne myślenie, dlatego że dzieci lubią konsekwencje. Jeżeli my jako rodzice będziemy od samych narodzin pielęgnować, czyli tak jak codziennie kąpiemy, codziennie smarujemy oliwką, tak samo powinniśmy dbać o zdrowe dziąsło, a i przyszłościowo później o zdrowe zęby. Jak to robimy? W prosty sposób. Przy wieczornej toalecie, kiedy myjemy twarz, powinniśmy najlepiej gazikiem, to może być dowolny, niewielki kawałek gazy zwilżony czy wodą, czy, czy może rumiankiem, lekko namoczyć i w delikatny oczywiście sposób przetrzeć wały dziąsłowe górne i dolne. I co najważniejsze, starajmy się robić to konsekwentnie, bo dzieci lubią, jeżeli my i się przyzwyczajamy, jeżeli my właśnie konsekwentnie, czyli codziennie, nie okazjonalnie, jak nam się przypomni, ale starajmy się robić to codziennie. Później, jak się pojawią zęby, będzie nam łatwiej.
Bardzo dziękuję za tą odpowiedź. No a teraz przejdźmy dalej, bo to dziecko rośnie. Kiedy zaczną się pojawiać zęby? Kiedy można zacząć stosować szczoteczkę do zębów? Jaką?
Nasze dzieci rosną. Trzeci, czwarty miesiąc, u dziewczynek szybciej, u chłopców troszeczkę później pojawiają się pierwsze zęby. No i to jest czas, kiedy my rzeczywiście już powinniśmy zacząć dbać o te zęby. Są dedykowane szczotki. Grupa wiekowa od zera do dwóch. Zasada jest taka, że jeżeli nie ma zębów, mogą to być szczoteczki, gryzaczki silikonowe, natomiast jeżeli chodzi o już dzieci, które mają zęby, one są wyrośnięte, są to szczoteczki nieduże, z miękkim włosiem. Pamiętajmy o tym, że grupa wiekowa zero dwa lata to mniej więcej na rynku można wyszukać produkty właśnie z tej grupy wiekowej i to one są dedykowane już do tych pierwszych zębów.
A jeżeli ja, jako laik, zacznę myć zęby mojemu dziecku, czy ja mu nie zrobię krzywdy? Jest też taka obawa w rodzicach, żeby jednak no, temu dziecku nie zaszkodzić. Czy to nie będzie tak, że ja zacznę myć te zęby, czy pielęgnować tą buzię u dziecka i zrobię mu krzywdę?
Nie, absolutnie krzywdy żadnej nie zrobimy, wręcz przeciwnie, krzywdę zrobimy dziecku wtedy, kiedy my nie będziemy myć tych zębów. Mając szczoteczkę dedykowaną właśnie dla dzieciaków z tej grupy zero dwa, robimy to w sposób delikatny, bez nadmiernego ucisku i pamiętajmy o tym, będę to powtarzał praktycznie przy każdym kadrze, że konsekwencja naprawdę pozwoli nam z dzieckiem dobrze współpracować i z pełnym sukcesem przejść do kolejnych etapów jego rozwoju.
A teraz mam pytanie odnośnie pasty do zębów. Kiedy moje dziecko może zacząć używać pasty? Czy od razu, czy trzeba poczekać? Jak mam zwrócić uwagę na to, kiedy mogę tą pastę wdrożyć?
Temat pasty i kiedy ją włączyć jest dosyć mocno ostatnio komentowany. Czy pasta z fluorem, czy bez fluoru. Generalnie zasada jest taka, że musimy obserwować nasze dziecko, czy po pierwsze, czy ono potrafi wypluwać, bo jest to decydujący moment o tym, czy włączyć tą pastę i jaką pastę. Może jaką to mniej, ale czy włączyć. Z chwilą, kiedy dziecko potrafi wypluwać, włączamy pastę do codziennej higieny.
To w takim razie proszę mi powiedzieć, jaką pastę mam używać u dziecka mojego. Czasami spotykam się ze znajomymi i oni odnoszę takie wrażenie, że jak chodzi o pastę, to jest to dla nich coś takiego, że dobra pasta no praktycznie za nich umyje te zęby i najważniejsza w całym procesie jest pasta. Co Pan o tym myśli?
Na pytanie rodziców, panie doktorze, a jaką pastę poleca pan szczególnie dla moich dzieci? Mam takie dosyć śmieszne powiedzenie. Proszę Państwa, każdą pastę, byle nie do butów. Oczywiście jest to troszeczkę yy, koloryzacja, ale chodzi o to, że pasta wspiera nasze działanie higieniczne i tu ważna sprawa. Pilnujmy wieku naszego dziecka. Generalnie można podzielić pasty jakby na trzy okresy, kiedy je stosować, znaczy trzy różne rodzaje. Pierwszy okres dla uzębienia mlecznego, czyli wtedy stosujemy odpowiedni rodzaj pasty dla uzębienia mlecznego. Okres, kiedy mamy uzębienie mieszane, czyli zęby i mleczne, i zęby stałe, czyli jakby drugi rodzaj pasty. I trzeci rodzaj pasty do zębów stałych, czyli można powiedzieć, że jeżeli mamy już wszystkie zęby stałe, tylko i wyłącznie ten rodzaj pasty.
A czy oprócz dobrego i regularnego mycia zębów są jeszcze jakieś czynniki odpowiadające za to, żeby zęby naszych dzieci były zdrowe i wolne od próchnicy?
Yy, tak, yy, jest, myślę, że ważna sprawa, którą często rodzicom powtarzam przy tych wizytach, kiedy się pierwszy raz spotykamy. Ja robię taki cykl zawsze wizyt adaptacyjnych, gdzie oprócz tego, jak mówię, jak myć te zęby, przekazuję też bardzo ważną rzecz, yy, mianowicie chodzi o sytuację, że napracujemy się, naszczotkujemy się tych zębów, ten dzieciak będzie umęczony, ale my jako rodzice kładziemy dziecko spać, no i co? Zdarzają się, naprawdę proszę mi wierzyć, można powiedzieć, że no często sytuacje, gdzie po dokładnym wyszczotkowaniu dzieciak jeszcze dostaje buteleczkę z herbatką do zaśnięcia albo nie daj Boże z jakimś soczkiem i cała nasza robota jest na marne. I tutaj bardzo ważna sprawa, właśnie te nawyki, które, które powinniśmy też, też uwzględniać w opiece nad naszymi mm, pociechami, jest, są bardzo ważne, dlatego że pamiętajmy o jednej rzeczy. Kiedy y, dziecko idzie spać, y, ślina, która działa ochronnie na wszystkie y, powierzchnie zębów, ona przez okres nocy przestaje być wydzielana. Ślinianki przestają w takiej ilości produkować, żeby te zęby były obmywane. Niewielka ilość jakiegokolwiek płynu zawierającego cukier powoduje, że ta powierzchnia wysycha. Dzieci jeszcze często mają infekcje górnych dróg oddechowych, oddychają często przez usta i to właśnie to oddychanie plus jakikolwiek słodki płyn powodują, że spotykamy się właśnie z takimi maluszkami, które no niestety nie mają przednich zębów. Próchnica sieje tutaj totalne spustoszenie. Ta próchnica butelkowa czy okrężna, jak to się różnie to w nomenklaturze nazywa, jest właśnie konsekwencją tego, że my podajemy coś słodkiego do picia najczęściej na okres nocy. Nie wolno. Jeżeli już, to tylko i wyłącznie woda i to bez żadnych dodatków.
Bardzo dziękuję. A tak na zakończenie naszej rozmowy, co pan doktor chciałby mi powiedzieć jako rodzicowi małego dziecka czy dziecka? Co ja może jeszcze szczególnie powinienem wiedzieć, na co zwrócić uwagę?
Na zakończenie naszej rozmowy myślę, że warto jeszcze o jednej rzeczy wspomnieć. Często mi się rodzice pytają: panie doktorze, a kiedy mam przyjść z moim maleństwem do dentysty na wizytę? I tu jest bardzo ważna sprawa, dlatego że żeby mieć dobrego, wdzięcznego pacjenta, musimy zbudować u niego pewien, pewien, musimy zdobyć u niego pewien poziom zaufania. Jak to zrobić? Właśnie wtedy, na tych pierwszych wizytach, kiedy są to wizyty najczęściej bezbólowe. Ja to zawsze rodzicom mówię, proszę Państwa, nie czekamy do momentu, aż zęby zaczną boleć. Przyjdźmy do gabinetu na kontrolę, żeby obejrzeć zęby, żeby dziecko zobaczyło, jak wygląda gabinet, żeby w swojej wyobraźni stworzyło samemu ten obraz, jakie to jest miejsce. Bo my często, niestety, w sposób nieświadomy yy, robimy coś takiego. Gonimy do mycia zębów, mówimy: myj, myj zęby, bo jak nie będziesz mył, to pójdziemy do dentysty. Dziecko słyszy hasło dentysta i już zaczyna zły obraz tego miejsca. Kiedy ono trafia do tego gabinetu, a jeszcze jest to moment, że go ten ząb boli, no to niestety, no, nawet najdelikatniejsza ręka stomatologa czy najlepszy sprzęt, no nie jest w stanie mu tutaj komfortowego leczenia. I takie dziecko się zraża, ono się zniechęca, blokuje się i niestety mamy takiego pacjenta, no niestety, ale straconego. Stąd bardzo ważna sprawa. Ja mówię rodzicom, proszę Państwa, jeżeli nic Państwa nie niepokoi w swoich zębach swoich dzieci, przyjdźmy na tą wizytę między dwa i pół a trzy lata, bo jest to okres, kiedy kończy się okres wyrastania, wyrzynania się zębów mlecznych i te zęby mleczne powinny już być w ustach i to jest najlepszy moment, żeby skontrolować. Można wtedy też porozmawiać trochę o szczotkowaniu, pokazać dziecku, jak to się powinno robić i to jest najlepszy moment. Zapamiętajmy, pierwsza wizyta powinna być wtedy, kiedy nic nie boli. Nie czekajmy do tego momentu, aż zaczną zęby boleć, bo to już jest troszeczkę za późno i nam, lekarzom przyjmującym dzieci, jest w tym momencie trudniej. Łatwiej nam jest i Państwo będą też z tego powodu bardziej zadowoleni i wdzięczni i z większą chęcią przychodzili z dziećmi do gabinetu, kiedy te dzieci będą chciały tu przychodzić i nie będą się bały.
Bardzo dziękuję, panie doktorze, za rozmowę. Bardzo dziękuję za tą rozmowę. Wrócimy do niej jeszcze, obalając mity na temat pielęgnacji zębów u dzieci, bo takich też nie brakuje. Więc na razie za tą rozmowę dziękuję i do zobaczenia wkrótce.
Czy wiesz, co to znaczy ból zęba? Czy wiesz, co to znaczy ból zęba u dziecka? Jeżeli wierzysz w naszą akcję, możesz ją wesprzeć. Jeżeli lubisz pomagać, bardzo proszę, wesprzyj nas na platformie Patronite, klikając tutaj. Możesz też zasubskrybować nasz kanał w tym miejscu, bo tylko działając razem jesteśmy w stanie uwolnić dzieci od próchnicy. Bardzo dziękuję.